Zanim rozegrano turniej, klub przeprowadził prezentację zespołu, który w nadchodzącym sezonie ma walczyć o awans do Orlen Ligi. Władze Roltex Zawiszy dokonały kilku wzmocnień. Kontrakty z pierwszoligowcem podpisały środkowe Natalia Perlińska i Katarina Osadczuk, rozgrywająca Marta Szymańska, atakująca Żaneta Baran oraz przyjmująca i zarazem nowy kapitan zespołu Anna Sołodkiewicz.
Wspieramy klub, nauczyliśmy się pewnych rzeczy, wnioskiśmy wyciągnęli i w tym roku postanowiliśmy przed sezonem na tyle wzmocnić zespół, a przede wszystkim sztab szkoleniowy, trenerski, że naszym marzeniem, myślimy, że może to się spełni, minimum to jest pierwsza czwórka w pierwszej lidze, a liczymy po cichu, że to będzie Orlen Liga.
Trener zespołu nie ukrywa aspiracji Zawiszy, ale pewny swego jak na razie nie jest.
No, ambitnie podchodzimy do tego sezonu, bardzo chcemy wygrać na pewno więcej meczów, grać lepiej. No i chcemy spowodować wyższą frekwencję dzięki temu na trybunach. Taki mamy cel.
To, na co stać Roltex Zawiszę, przekonaliśmy się podczas Roltex Cup 2014. Sulechowianki zaczęły turniej od zwycięstwa 3-1 z VfL Ojte. Następnie przegrały 2-3 z MKS Dąbrowa Górnicza, a na zakończenie turnieju w takim samym stosunku uległy czeskiej drużynie z Ołomuńca.
Był to dla nas bardzo fajny sprawdzian. Myślę, że pokazałyśmy się z w miarę dobrej strony. Jeszcze dużo pracy przed nami i mam nadzieję, że podołamy temu zadaniu.
Mimo pierwszych porażek w zespole Roltexu Zawiszy buduje się zdrowa atmosfera.
Jak na pierwszy turniej, ja jestem bardzo mile zaskoczona. Myślałam, że trochę gorzej jednak będzie wyglądała ta gra. A myślę, że przede wszystkim wczorajszy mecz z Dąbrową pokazałyśmy, naprawdę fajne widowisko było. No ja jestem zadowolona. Bardzo.
Siłę swojej drużyny już po obejrzeniu jej w akcji podkreślał również trener Marek Mierzwiński.
Stać nas na jeszcze lepszą grę, na jeszcze skuteczniejszą, ale najważniejsza rzecz, którą oczekiwałem od zespołu, czyli serce, czyli ambicja i zaangażowanie w walce były. I to mnie bardzo, bardzo cieszy. Nawet mimo takiego krytycznego zmęczenia było widać, że dziewczyny walczą, poświęcają wszystkie siły i obawiałem się tylko, czy nie będę musiał im pomóc zejść z boiska.
Sulechowianki w najbliższy weekend zagrają w kolejnym turnieju. Tym razem udadzą się do Polic, gdzie zmierzą się z gospodarzem imprezy, ekstraklasowym Chemikiem oraz rywalkami z pierwszej ligi, Jokerem Świecie, ŁKS-em Łódź i Budowlanymi Toruń.